W dzisiejszym filmie pokażę Wam życie w Japonii od strony podróżniczej. Jedziemy do Onomichi.
それ何の弁当？
うん、卵あるじゃろ。
うん。それと唐揚げと
唐揚げあるじゃろ。ミンチ。
ミンチ。あ、ミンチあると。うん。美味しい？
うまい。
うまいか。うん。
うまいよ。
モンブランサンダー。
うん。
結構うまい。
でも、ブラックモンブランの味初めて出たじゃない。
ね。海外から来たわね。
うん。
まあ、一番好きなのは、柿の種サン
あー、柿の種さんだね。
ダ。あれがうまい。
うまい。
じゃあ、こう。
こう行こう。もう時間ない。
Onomichi to miasto znane z wąskich i stromych uliczek i niewyobrażalnej ilości schodów. Byłam tam raz, bardzo dawno temu. Wywarło na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Pojechałam tam sama. Mój mąż, niegdyś jeszcze nie będący nawet moim narzeczonym, rzucił mi wyzwanie, żebym pojechała właśnie do Onomichi. Nie mam pojęcia, czemu tam.
バイクで行っとったら気持ちじゃろ。
気持ちいいやろうな。
じゃろ。
もう一回ペケジ乗りたいだよ。
うん。
あ、ほらほら、いい感じ。結構綺麗だね。
うん。
ああ。おー、いいじゃん。さすが坂の道、尾道やな。いい感じに見える。見えるかね。見えるかな、まだ。
見えんと思う。
見えるか。
Idziemy sobie wszyscy razem, nawet z Momotaro. Zobaczymy, jak sobie poradzimy w tym ukropie, który leje się z nieba.
寺じゃ。
おや、上見て。
Tam idziemy.
いや、止まっ。
お
さっきそこカフェがあるよ。
Tutaj jestem bardzo zaskoczona, bo majestatycznie latało bardzo dużo ważek.
なんかいい感じね、テラスがあって。
うん。いい感じよ。
Z racji tego, że jest tutaj bardzo duża ilość schodów, zadecydowaliśmy, że pojedziemy kolejką linową. Takie ładne bileciki w obydwie strony. Podobno w Onomichi kręciło się trochę filmów, nawet sporo. W sumie to nie jestem zaskoczona, bo to miejsce jest trochę takie magiczne. Ono ma coś w sobie, ciężko to wytłumaczyć.
Modliszka. Ale się buja.
久しぶりに乗ったけど、ロープウェイいいね。
山頂駅までおよそ3分で到着いたします。ここ尾道は海と山に囲まれた情緒豊かな街でございます。
すごいよ、マヤ。空飛んでるみたい。
またお寺の街としても有名で、古くより
気持ちいいよね。
ね、すごい気持ちいい。
数多くのお寺がございますが、時代とともに整備されました現在でも、市内中心部25のお寺が巡りを通しております。
うわー。すごい。うん。すごいね。うわー、見て、マヤ。ほら。すごいよ。
Jakby ktoś nie wiedział, to tam na dole jest cmentarz.
ね。
Tamte kamionki na dole.
左。
歴史を持っております。トンネルの方と、右手にレンガ造りのパレス堂がございます。
うわ、すごいね。おー。 <laughs> めっちゃ線香の匂いがする。
手柄や海水浴など、尾道に。
Jednak dobrze było wsiąść na kolejkę linową. Trochę coś innego. Jakiś kotek sobie cały czas odpoczywa. No tak, główne zainteresowanie córy padło na kota.
Ach, 気持ちいい。
Ja jestem wielkim zbieraczem ulotek. Zbieram, przeglądam potem sobie w domu albo coś z nich wycinam. Jakiś kolaż czy coś.
Josia!
W Onomichi magnesy po, no, około 15 zł. A w Polsce po ile? O, tutaj jakaś lemoniada z Hello Kitty, rameny. Trzeba iść potem na ramen. O, a tutaj wejdziemy, jak już będziemy wracać po jakiegoś lodzika.
うん、すごい。
Wow.
<laughs>
でも気をつけてね。
うん。綺麗だね。
Żółwik. No, jest ładnie.
Ale ładnie, piękna Onomichi みたいな感じ。
Piękne Onomichi. <laughs>
うわー、めっちゃやばい。śmierdziじゃね。
Mecia śmierdzi.
ここいいじゃん。
A, następny. I to ten też się buja.
ここ、ここ、ここ、ここ。
ゆっくりゆっくり。そう。 <laughs>
あ、夏。もしかしてね、私ここ来たことあるよ。うん。
Bo byłam, byłam, tylko już nie pamiętam dobrze gdzie.
これ登れにゃけんと思ったら嫌な気持ちになるね。善光寺だけ。
全こに。
あ、よりみたいな階段。
ここ落ちたらほんまに困るよ。
うん。うん。
気をつけて。
どうかにはよ。
ゆっくり、ゆっくりゆっくり。
Nie no, tu wejść to tragedia. Na pewno nie przy tym upale. Te posągi tutaj, ci będący tu Jizo, są opiekunami znaków zodiaku. Tego chińskiego znaku zodiaku małpa, wąż, smok i tak dalej.
で、多分手洗う。
そうなんじゃ。
聞こえるよ。
To jest tak zwany dźwięk lata. Te tabliczki to ema, na których można napisać prośbę, a gdy Bóg tego miejsca je spełni, wraca się do tego miejsca i na takiej tabliczce można napisać podziękowanie.
いっぱいミーシャおるね。
ミショール。
ケンシロウみたいなやつがおる。ね。
ハローキティ。
Ci tutaj obecni Jizo są uważani za bogów, opiekunów dzieci. Śliniak jest ich symbolem, ale mogą mieć też czapkę. Są one w czerwonych kolorach z tego względu, że kojarzą się z dzieckiem. Nawet niemowlę po japońsku to akachan. A właśnie, mam wielką prośbę. Chciałabym docierać do jak największej grupy osób zainteresowanych Japonią. Dlatego zostaw komentarz dla zasięgu. Napisz o rzeczy, która spodobała Ci się w Onomichi, albo zostaw jakąś emotkę. To naprawdę wiele znaczy dla tak małego kanału jak mój.
今がここや。
うん。
やろ？で、それをこっからこう行ったら、ロープウェイのとこ。
そうしよっか。
うん。
そうしよっかね。Jak jesteś w Japonii, to ciągle się zastanawiasz, jakie nowe wyjdzie picie.
Trzeba odpocząć, bo jest 500 stopni w cieniu.
暑い？俺もちょうだい。ダメ？マジか。午後の紅茶、ライチスカッシュ。飲んでみようかな。ああ、これ結構美味しい。あれ、ペシナ。Bardzo dobre. Tak.
Pyszna herbatka?
Tak.
ちょっと休憩。
休憩しようや。マヤ、うばい。Gorąco. ん？抱っこ？ああ、わかったわかった。行こう行こう。1歳と半年。頑張ってます。半年まだ経ってないね。
まだ立ってないよ。頑張ろうぜ。ブルル。
さあ。あ
Kamień wydający dźwięk pom-pom.
お。ポンポン音がする。
聞こえた？聞こえた？
あ？
このポンポンの音。
聞こえた。お相撲さんだ。
Tu są ręce sumo odznaczone.
か。
Wow. Asi.
わからんね。
Nie wiemy, czyje to są stopy. Nie wiemy. Trudno.
Pewnie jakichś panów sumo. Albo pozostanie to zagadką.
Cabrio.
Podróże z dzieckiem małe i duże, ale pieluchę zmienić trzeba. Tu na obrazku jest owoc yamamomo. Nigdy go nie próbowałam, ale podobno smakuje słodko-kwaśnie. Najwięcej jest go w Chinach i w Japonii też coś tam rośnie gdzieś tam.
明太子のクリームパスタ。毎日仕事で作るよ。 <laughs>
Kawiarnia niedaleko, ale przez ten upał nic się nie chce jeść. Pa, zobacz jaki wybór. Pa, truskawka, cytryna, mango, melon.
無事走るで。T シャツ欲しい。レモンとピンクレモネード。
ああ。
Dobra.
チケットある。
Czas wracać. あるよ。
喫煙所ないかな。
喫煙所。
Zapalić je.
喫煙所ない。
Palić, palić. Chcę, chcę. Zapalić.
Teraz będziemy wracać do miasta. Pochodzimy chwilę po mieście i poszukamy ramenu.
Dobra, wróciliśmy do tej części ulicznej. Będziemy szukać czegoś do jedzenia. Przerwa na 50. piciu.
なんか古そうじゃない。
うまい。まあ、それがonomichiのええとこやな。
Faktycznie takie stare miejsca też mają swoje uroki. Niby staro, ale jednak kolorowe króliczki, torebeczki, wszystko się znajdzie. Piesek.
もうちょっと早く来りゃよかった。
Zobaczymy, co tutaj Państwo mają do zaoferowania. Gofry, pizza. Jesteśmy już chyba zbyt późną porą. Wszystko zamknięte. Słyszycie dźwięk tych furinów? No, to jest to, co widzieliśmy przy świątyni. Ten dźwięk sprawia, że... Już sam dźwięk sprawia, że czujesz się ochłodzony. Tak się mówi. Na tej karteczce na dole można coś napisać oczywiście. Teraz idziemy zobaczyć, jak wygląda woda, morze. Podobno Onomichi jest miastem portowym. Idziemy, popatrzymy na łódki, popatrzymy. Szkoda tylko, że nie ma gdzie usiąść. W Hiroshimie jest dość mało ławeczek. Nie wiem, może w Japonii jest ogólnie mało ławeczek.
Niby podróżowałam gdzie indziej, ale jakoś nie zwracałam nigdy uwagi na to, czy w innych miejscach jest więcej ławeczek. Nie wiem. Ziomuś, gdzie ty idziesz? Nie chowaj się, ziomuś. Ojej. Jest znaleziony ramen, jest. Kupujemy, idziemy do stolika i siadamy. Już szybko. Ale mężulo znalazł wygodne miejsce, no, no, no. Uwielbiam japońskie karty, bo one zazwyczaj mają obrazki i można wiedzieć, czego się spodziewać. Ale chyba, że się idzie do izakai, no to wtedy niekoniecznie.
Ale gigantyczny.
Gigantyczne, nie?
Tak. いや、マジでかいよね、これ。
でかいよ。
やばいやばい。
チャーシュー。 <laughs> ラーメンどうだった？
美味しかった。やばい。
美味しかった？
くそ、めちゃめちゃ美味しかった、ほんまに。
やばい？
どうだった？
やばかったね。
ラーメン美味しかったやろ。な。なあ、芝。美味しかったろ。
<laughs> 芝も食べた？
かわいいね。
To było naprawdę pyszne miejsce. Jeśli będziecie chcieli odwiedzić kiedyś Onomichi, to polecam wpaść tutaj. Baza tego ramenu to sos sojowy, kurczak, wieprzowina i ryba.
今どうする？
今どうする？
うん。
Idziemy do domu.
Idziemy do domu.
Tak.
No to idziemy do domu.
To byłoby na tyle. Dzisiaj mogliście zobaczyć mojego wyluzowanego męża i zapoconą, ale waleczną córę, a przede wszystkim odrobinę miasta Onomichi. No i do zobaczenia.